Cześć i czołem. Jestem na domku właśnie. Miałem spotkanie z kierownikiem w sprawie rozpoczęcia remontu oficjalnego. Także temat z kierownikiem dograny mam. Papier od niego dostałem wszystkie, co potrzeba. Złożyć teraz tylko do urzędu, czekać na decyzję i rozpoczynać. Także będziemy ruszać. Powoli, oficjalnie z remontem. A dzisiaj co? Dzisiaj siatkę. Siatkę taką maskującą kupiłem. To się na poddaje. Będę tę konstrukcję fotowoltaiki chcę tym osłonić, żeby w późniejszym czasie, jak się będzie kosić trawę, tu się będzie robić remont, żeby gdzieś tam jakieś kamienie nie odprysły, żeby tam od dołu nie, po, nie porozbijało, nie porysowało tego. Także siatkę rozwieszę jako osłonę i myślę, że będzie ok. Muszę to, co wcześniej rozwieszałem na płocie u sąsiada, poprawić, bo wiatr ją zawinął. Także też to trzeba poprawić. I co, i aplikację zrobię, bo internet sobie już załatwiłem. Więc muszę aplikację zrobić Growata, bo na razie jadę na e-liczniku. Sprawdzam, czy w ogóle to działa, jak mnie tu nie ma. Gdzie się to rozłożymy? Czekaj, tak. Pogoda fajna, słoneczko świeci. Ulala. Dużo. Dużo, dużo za dużo. O. Dobra. To tu od tej niższej stopy do większej, tam i po drugiej stronie tak samo. Trzy strony. Tam od przodu te małe, tego nie będę robił. I tu na cały płot muszę tą poprawić, bo zwinął wiatr. Na nowo to szczepić i tyle. Aplikację zrobię. I tyle tak naprawdę. I czas ucieknie. Dojechać tu trzeba było, wrócić. I nie ma. I po dniu. Także co? To tyle z tej wrzutki. Takiej krótkiej, szybkiej. Grunt, że temat dogadany z kierownikiem. I będzie można zaczynać. Także do zobaczenia. Cześć, czołem.